O mój Boże. Dobra. Ty, a czemu tutaj idziemy? A no tak, pożarcie.
Bo chciałem sobie latarkę wziąć. Dobra, chodźmy.
Gdzie ja idę? O, bo nie. O, bo... Czekaj, tu są, tutaj są rzeczy przecież.
Nie ma ich.
Latarka.
A nie są. Dobra, jedziemy.
No, dobra. E, welcome, g- welcome back, my friends. Ogólnie na samym początku muszę pozdrowić Stevika. Czemu? Bo tak, żeby
A ja go nie pozdrawiam, oby się zabił.
się kysnął. Tak, a ja pozdrawiam jeszcze Aju. Nikt nie zna. Chyba. No i Bajki Cwel. Chodź, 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 chodź szybko.
Szkoda, że tej umiejętności nie mieliśmy po parę miesięcy temu.
Tylko nie wydepnij tam.
No idź, idź, idź!
Dobra. Um, guys.
I guess that's it.
Teraz przeczekajmy.
Czemu?
No bo... No zobaczysz.
Jak chcę zobaczyć, jak to wygląda układ pomieszczeń.
Powiększyć troszeczkę gammę, żeby widzieli.
Ogólnie już pies... Zaczął mnie pies gonić, ale go nie zauważyłem.
Żyjesz?
No jasne. Dobra, jedno mamy gotowe.
Hmm. Ej, dobra. Weź na chwilę włącz, zobacz, czy ten mój mikrofon działa.
Oh my god.
Otwarłem ci, uratowałem ci żyćko.
Dobra, zdychaj psie.
Elektryka prąd nie tyka.
Dobra, musimy jeszcze jedno naprawić, pewnie tutaj coś będzie.
Nie, tam już byłem.
Ale na pewno czegoś, na pewno coś przeoczyłeś.
Nie, tutaj jest, tutaj przecież, tutaj przecież.
What you mean?
Chodź. Omira. Teraz muszę, co, e, mogłeś tak chodzić, to bym wstawił tego Putina. Putina.
A tutaj co jest? A tu jest to. Gdzie on był?
Za tobą.
Aha, super.
A tam, co, tam coś było? Tam coś było?
Nie. Nie bardzo.
Świeciłem w niego latarką. Okej, guys, to jest pierwszy licznik śmierci na dzisiaj, numer jeden.
Okay, guys, I guess that... Boom!
Tak.
Uh, I'm, I mean nothing.
E, co? Chodź, tu są latarki.
Pyk. Okay, guys, um, I guess that's it.
Puf.
Czekaj. Ej, co?
Tam nic nie ma.
Chodź.
Tam są jeszcze drzwi. Weź go odstrasz latarką. Wiesz co, tu nie warto iść, bo tam jest ten pies. <laughs> Czołem. Czołem. Czołem.
Chodź, chodź. Chodź.
Ale to jest śmieszne. Czekaj, bo tu jest... Nieważne. Chodź szybko. Tutaj na lewo.
Dobra, czekaj.
Serio tam? Go zajmij.
O, idzie po ciebie, idzie po ciebie, idzie po ciebie!
Drugi, druga śmierć w tym dniu. Jupi!
Co za jakiś pies gówniany? Taki, e, pa, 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 pan, pana to, pana to.
Weź.
Elektryka pro mnie, ty! Kurde. Jaki cfer. Niemiły.
Aura losing, aura losing.
Zamyk. Nie, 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 zamknąłem.
Ale <laughs> wepchnąłeś się i mnie zablokowałeś.
Ja nie...
Jesteś chuj nie kolega, chuj chuj nie kolega.
A. No to zostaliśmy trochę ugotowani, nie?
Ogółem to ja już jestem na lepszym świecie, to jest tu już twój problem, nara.
Chodź, wracaj do żywych.
Would you me? Okej. Już.
No, mówiłem.
Dobra, tutaj ten. Jest ba- będzie bardzo dużo wód migdałowych i je bierzemy ze sobą. I tu nie ma ani jednego bytu.
Skąd to wiesz?
Yy...
Nie. Janek.
Patrzy się?
Tu będzie Hotel of Terror. Chodź tu.
Hold on, bo się patrzy na mnie.
Poczekaj, ja sprawdzę.
Jestem?
Eee, nie widzę cię, ale czekaj. Łąp, łąp, po prostu... A.
No.
Tu będą śmierćmy.
Nie. Ale mam du- o, ale mam dużo żarcia. Ej, bo zesrałem się tak... Tak zeszczałem się trochę.
Dobra. Od najmłodszego do najstarszego.
Hold on.
Dobra, najmłodszy. Weź tamtego kliknij, o tam.
Była tu?
Już?
No.
Teraz ty tamtego. I tutaj trzeba znaleźć...
Idziemy. Tutaj było najlepsze duo w Polsce.
Trzeba...
Nie no, najlepsze duo w Polsce w Backroomsach. Co tutaj możemy robić? Nie wiem. Co to jest?
Musimy znaleźć śmierć.
I, if you hit them, they will reward you. No teraz czym?
Weź to coś podnieś i tam zrzuć.
I have so much beer! E, piwo! Ale przecież tutaj nie ma entity, prawda? Prawda?
Przecież są śmierćmi.
O Boże, jesteśmy cooked chyba, nie?
Dalej lecisz. Speedrunujemy tą grę. Czy z niej trzeba tylko czerpać radość, a nie speedrunować. Bo to jest najlepsza gra.
No właśnie.
Mhm.
Tak, ale Escape the Backrooms to gra on top.
Dokładnie.
Ej, no, posuń się. No to co, gdzie jedziemy? Na które piętro do twojego wujka?
Što?
E, co? W ogóle ciekawe.
To, to będzie ten najgorszy poziom.
Nie wiem, czy... Nie wiem, jak mnie słychać w ogóle. O kurde, jesteśmy ugotowani.
Ogółem to pana to. Tutaj nie trzeba było losowych ten pokojach, tylko tutaj masz dwieście jeden.
dwieście sześć, dwieście szesnaście.
Ja bym nie biegał. dwieście szesnaście będzie.
Znalazłem.
No to siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Tylko uwaga, bo to są takie ten bardzo niemiłe.
Tutaj, idź, idź do tamte siedemnaście i zamykaj za sobą drzwi. K. K jak
Kura.
Kurniczon.
I jeszcze dwieście dwa.
Masz?
Chodź do dwieście dwa. I dwie...
You know I have, I am here, here, you know.
Wait a little much.
We need to, oh, we forgot to, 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 dwieście dwadzieścia.
Ale tam nie było już. dwieście jeden, dwieście sześć, dwieście dwadzieścia jeden. To chodź tam.
Sir, where are you? Boss, where are you? O, two hundred and one.
I jeszcze dwieście dwadzieścia jeden. Czy tam coś...
Boss!
Ty, czy tam coś stoi? Nie no, co ty?
Boss, I am very exhausted.
Chodź.
I need to drink beer.
I mów po polsku. O kurde, ja też zaraz będę totalnie naćpany.
Au. Piwo, piwo, piwo.
Piwo, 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 piwo. To
Którego mieliśmy iść w pokoju?
dwieście dwadzieścia jeden.
Boss, lepiej nie sprintować. Ja otwieram tutaj drzwiczki, żebyśmy mogli wziąć. Hmm.
Uwaga.
Sir.
Czekaj.
Sir, od...
<laughs> Excuse me.
Sir? Sir, co to było?
Excuse me.
E, sir, gdzie ty jesteś? Sir?
Benek. Zatrzy-, zatrzymaj się, tam gdzie jesteś. Chodź.
Tam nie ma sir w prawo. We need to go to lewo. Ale ej, wiesz co, wróćmy się na start może.
Benek, mów po polsku, ale, ale strzeliłem lepa mojemu mikrofonowi.
E, sir, ja nie wiem, czy dobrze mnie słychać, ale i tak.
Bardzo dobrze.
No i super.
Ej, czekaj, bo mam ostro naćpany umysł.
Sir, ja też mam.
<laughs> Widziałeś to?
Sir, to był, to był pies, czy to był... Excuse me.
To było <laughs> excuse me.
No sir?
Benek! Excuse me.
Ale piwo.
Moje piwo, moje piwo! Gdzie są moje piwa? Nie idź.
Sir?
Benek!
No. E, sir.
Hej, hej.
Sir, jest, straciliśmy nasze wszystkie piwa.
Zabij się.
Sir, mam latarkę.
Co? No nie no.
E, nie, mamy, mamy.
Nie o to chodzi. Zobacz na to. Tutaj trzeba inne teraz zdobyć. Jakie tutaj trzeba zdobyć, bo ja nie widzę bez latarki.
E, dwieście siedem, e, to jest nawet łatwiej. dwieście, dwieście pięć znajdźmy. To będzie w tą stronę.
To tam trzeba iść. Czaj, piwa se wezmę.
Sir, ja też potrzebuję.
I latarkę.
Tutaj jest latarka, sir.
Ja też zdobyłem. Ej, nie no, nie.
Mamy nawet łatwiej. Sir, tam jest pies.
Zauważyłem.
Cześć, sir. Jak tam życie, sir?
No jak weź, zastrzel się.
Co tam było, sir?
Słyszę, słyszałem excuse me, słyszałem excuse me. Excuse me, where are you?
dwieście pięć. Jest tu. Sir.
Excuse me, where are you? Chcę się zabić. Wiesz co, już nie chcę umierać, excuse me.
dwieście osiem chyba jeszcze tylko.
Nie. To już wszystko.
Zobacz jeszcze.
A nie, jednak. Uuu, <laughs> widziałeś to?
Tam był excuse me. Tak, tam był excuse me. Dobrze jest. Hejka, sir.
We, wezmę na ciebie latarkę.
Skończyłeś to.
siedemnaście, pięć, sześć, cztery. siedemnaście,
pięć, sześć, cztery, sir.
pięć, sześć, siedemnaście, a w sumie tak, siedemnaście,
pięć, sześć, cztery. Sir, obok, po lewej, po twojej lewej jest lat, Boże, po twojej lewej jest piwo.
pięć, no już, czy ja się zbugowałem? Najpierw idę siusiu. Nie, nie, nie resetuj, nie resetuj.
Nie wiem co na tego.
E, weź, jak to nie? Weź ten, nagraj, jak coś cię zabija, ja idę.
Ja, to jest, to jest excuse me, to jest excuse me. Sir, I am going to make this very interesting. Nie, nie, nie. Nie, ja tego nie mogę.
Dobra, w tym momencie akurat jak nie ma naszego pana gołębia, to postaram się coś zrobić na szybko.
Co?
No, co? O, akurat odblokowywałem.
Mm-mm, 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 mm-mm.
Co, ser?
Ja tam nie idę.
Ser, chodź.
Nie mam latarki, poczekaj.
Jesteśmy ugotowani.
Trzymajmy się razem.
Ser. Ser, ty znaleźć exit.
Tak, tak, tak.
Ser.
S S J.
Ser, wejdź tam. Ser, wleć, idź tam, proszę.
Idę, idę się zabić.
Ser, nie. Nie, dobrze. Powiedziałbym good boy, ale nie, nie jestem taki.
Dobra, station.
Nie, idziemy do fun. Chodź się zabawić w końcu.
No ale chodźmy do station. Ale nie no, chodź.
Chodźmy się zabawić.
Ale sprawdźmy, co się stanie, jeżeli pójdziemy do station.
Chodźmy się zabawić.
No chodź.
Ja chcę piwo, piwo, piwo.
Ale, ale tu jest przecież ten fun level.
Zabawi jest piwo.
Nie, tam jest liquid pain.
No właśnie. Nie, to jest wino. To nie jest liquid paint, to jest wino.
Nie, to jest po prostu soczek bólu.
To jest wódka.
Nie, to jest po prostu liquid pain.
To jest po prostu coś, co cię zabija.
No i ale poczekaj na mnie.
Serio, ja chcę iść w czyny, w czyny Roniego na F N A F-a.
Się postrzel. No poczekaj!
No, ser, ty też przecież biegnąć.
No poczekaj!
Ser.
Do, i teraz załadujmy obaj sprinta.
Ser.
Zabij się, Werek.
Czekaj, ja idę tylko po latarkę. Ser, ty dać mi lat...
Załad zała załadujmy obaj sprinta.
Ser, ja mieć latarkę.
Idź pierwszy, a ja prowadzę tyły. Powiem ci, kiedy biec.
Sir, I think that we need to run. Sir, biegnij, teraz.
Czekaj, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij!
Biegnij, już biegnij, już. Biegnij.
Biegnij! Biegnij! O kurde, coś zatrzymałem. Ale przegryw nie dogonił nas. Lol.
Sir, biegnij, biegnij, sir, biegnij, sir.
Miałeś rację, ser.
Biegnij. Sir, biegnij.
Już wolę iść do zabawu, do levelu fan. Gdzie level fan? Widzę! Skręcaj!
Sir, my to przeżyć jakoś na farcie. Chyba że ja pójdę sobie po parówki i płatki na samym początku.
No, idź, a ja idę po banana.
<clears throat> Z W.
Ja też? Idę się zabić. A i mam banana. O, Jezu! O, no nie. Serio.
Sir.
No, no, ja tam już poszedłem dalej.
Sir, czy ty zdechłeś?
Nie, ale serio, ja już tam czekam.
Sir, wiedziałem.
<laughs> Hej, hej, sir. Powiem tylko tyle, nie przebijaj. <laughs> Jak?
Sir, stamina.
Aha.
Nie stamina, tylko.
No jak to przecież pod stołem byłem? Już myślałem, że, że jednorazujesz ten poziom.
Idź.
Dobra.
Sir, sir, nie. Dobra, sir, ja idę. Mnie to nie obchodzi.
Mam to.
Sir, ja też to mam.
Zerujemy?
Nie.
Nie no, żartuję.
No, bo w sumie musiałbyś stać. Sir, czemu ty nie kucać?
Jak to nie? Sir? Przepraszam.
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie, nie cofaj się, nie cofaj się, okej? Nie cofaj. <laughs> Idź. Nie idź tu!
Ser, chciałem zrobić bieg, ale nie.
Paper page. Aha, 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 aha. Super.
Ser, dlaczego ty mi to robisz?
Dobra, nie, to jest... Chodźmy na poważnie, chodźmy na poważnie. O kurde.
Mm.
Rozumiesz, patrz, ja mam pewną umiejętność. Chyba wiesz co, chyba moja umiejętność się wytraciła.
Ser, nie.
Sir, tutaj można iść na spokojnie.
Co?
O, uciekaj!
Poczekaj, Sir.
Luzik! Nie no, grautuję. O kurde.
Ser, co to było?
Sir, żyjesz? No ale tam, tam nic nie ma.
Nie, czekaj, co? Tamten się obrócił.
O, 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 o! Sir, ja żyję, ale mam zaraz umrę z low sanity.
Też.
Na szczęście mam dwa, na szczęście miałem dwa batoniki przy sobie.
Sir, can you give me batonik?
Sir, ja już się zjadłem. Sir, nie zabijaj się! No to co, kończymy odcinek.
No.
Pa!
Hejka.